Jak ocenić, czy programista, który pracuje u nas w projekcie, wykonuje dobrą robotę? To pytanie może być bardzo, bardzo trudne, zwłaszcza dla ludzi, którzy nie mają doświadczenia w programowaniu. Także dzisiejszy materiał będzie właśnie odpowiadał na to pytanie. Określenie, czy osoba pracująca u nas w projekcie robi dobrą robotę, może być naprawdę bardzo trudne, a zwłaszcza jeżeli sami nie mamy doświadczenia w programowaniu. Dlatego ja dzisiaj tutaj opowiem Wam o tym, na jakie elementy zwracać uwagę, jeżeli chcemy dowiedzieć się, czy osoba, z którą pracujemy, wykonuje swoją pracę dobrze. Brak błędów w dostarczonym oprogramowaniu. Jest to element, który na pewno każdemu z Was przyjdzie do głowy jako pierwszy. Czyli jeżeli programista dostarcza oprogramowanie i nie ma w nim większych błędów, to najprawdopodobniej jego praca jest dobra. Ja się z tym zgadzam w stu procentach. Praca takiej osoby powinna być wykonywana dobrze i nie powinna generować żadnych błędów. Czy to błędów powodujących wywalenie się aplikacji, czy też błędów, które będą wynikały z tego, że logika nie jest zgodna z tym, co zostało ustalone w specyfikacji nowej funkcjonalności, którą implementujemy. Także jeżeli taki programista zarówno pod kątem jakościowym, jak i logicznym dostarcza dobre rozwiązania, to możemy być bardziej niż pewni, że jego praca została wykonana solidnie. Dobre estymowanie. Nie zdziwię się, jeżeli z tym punktem nie każdy z Was się zgodzi. Natomiast z mojej perspektywy programista, jako specjalista, osoba, która wykonuje pewne zadanie, powinna być w stanie jak najlepiej określić, ile czasu potrzeba na wykonanie danego zadania. Oczywiście będą się zdarzały jednostkowe przypadki, kiedy bardzo ciężko będzie określić, ile coś zajmie, natomiast tutaj dobry programista powinien też dać nam znać, że wstępnie przemyślał jakąś rzecz do zrobienia i widzi takie elementy, które mogą spowodować wydłużenie tej, tej pracy. Jednak generalnie, gdy będzie określał, ile czasu jest mu potrzebne do wykonania zadania, nie będzie się mylił zbyt często. Każdy dobry programista estymuje w przewidywalny sposób, czego efektem jest to, że ta praca zazwyczaj nie przeciąga się jakoś strasznie w stosunku do tego, co zostało przez taką osobę określone. Dbanie o poprawę jakości pracy. Jeżeli programista, którego zatrudnimy, będzie dbał o to, żeby projekt i proces szedł jak najlepiej, będzie widać, że jest zaangażowany i wkłada wysiłek w to, żeby praca, jak i produkt, który dostarcza, były jak najlepsze, będzie to świetna wskazówka do tego, żeby stwierdzić, że wykonuje swoją pracę dobrze, a przy okazji jest zainteresowany tym, co się dzieje naokoło. Czyli nie obchodzi go jedynie to, żeby wykonać swoją robotę, tak odwalić ją po prostu, zamknąć komputer i pójść robić swoje rzeczy dnia codziennego.
Bardzo zaangażowana osoba będzie wychodziła poza swoje codzienne obowiązki i próbowała zrobić tak, żeby w naszym projekcie było jak najlepiej. Może nawet wychodzić poza projekt i sugerować jakieś zmiany w firmie całej. Ogólnie rzecz biorąc, będzie to taka osoba, która będzie chciała robić więcej niż tylko to programowanie. Będzie miała taki cel, żeby poprawić to, co się dzieje w tym projekcie tu i teraz. I to będzie bardzo dobra wskazówka. Podejmowanie się trudnych problemów. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z bardzo dobrym programistą, to osoba ta nigdy nie będzie miała problemu z tym, żeby rozwiązać jakąś ciężką sprawę, jakieś ciężkie zadanie, które będzie przed nim stało. Chodzi tutaj po prostu o to, że taka osoba nie będzie wybrzydzać. Najtrudniejsze zadania będzie brała na, na siebie i będzie je rozwiązywać zgodnie z tym, co zostało ustalone. Dobry programista będzie działał odważnie, a przy okazji tego typu zadania będą mu sprawiały dużo satysfakcji, ponieważ jak rozwiąże coś trudnego, to bardzo dużo się nauczy. Więc każdy programista, który nie wybrzydza i robi nawet najtrudniejsze zadania, jest skarbem i na pewno jest świetnym pracownikiem. I właśnie z takich elementów będzie się składał perfekcyjny programista. Jeśli jednak zauważymy braki u takiej osoby w którymś z tych punktów, które tutaj wymieniłem, może być to dla nas znak, że taka osoba nie jest najlepszym wyborem do naszej firmy. Wtedy wypadałoby rozpocząć od planów naprawczych, takich, które mogłyby poprawić sytuację i, i wynieść taką osobę na zupełnie inny poziom. Natomiast jeżeli taki plan naprawczy nie będzie działał, jest to bardzo jasna wskazówka, że nie jest to najlepsza osoba do naszej firmy. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądacie moje filmy i zostawiacie komentarze pod nimi. Ja oczywiście bardzo chętnie na nie odpowiadam. Tymczasem zachęcam do zostawiania oczywiście łapki tutaj pod filmem, do klikania w przycisk subskrybuj. Standardowo nie zapominamy o dzwoneczku, tak żeby wszelkie notyfikacje dotyczące nowych materiałów pojawiały się na Waszych kontach. Siemaneczko!